Kiedy dzisiaj, czytając Ewangelię, byłeś zaskoczony tym, że ten, który obróciwszy dziesięcioma minami, dostał jeszcze minę od tego, który nie pomnożył majątku swojego pana, i zadaj sobie pytanie, jak to może być, że ten, który ma tak dużo, dostaje jeszcze więcej, to trzeba powiedzieć, że pan, król, władca był po prostu racjonalny. Skoro ktoś potrafił drugie tyle majątku przysporzyć, to oznacza, że również z tej jednej miny potrafi przysporzyć dużo pożytku. Myślę, że kiedy Pan Bóg daje ci jedną minę i kiedy zastanawiasz się, co z nią zrobić, to potrzebne jest określenie, ile w tobie jest lęków, ile jest w tobie kłamstw, ile ograniczeń, które nie pozwalają ci wyruszyć w drogę. Bez tego wstępnego, tej wstępnej obróbki swojego serca, bez nazwania tego, co jest um, pełne lęku i innych rzeczy, nie jesteś w stanie pomnażać darów, charyzmatów, które Bóg złożył w twoje serce.